Wystawa prac Adama Lempy Portrety Muzyków było jednym z wielu wydarzeń goszczących podczas Vinyl Festivalu w Sztygarce. Artysta zaprezentował liczne obrazy z wizerunkami muzyków.
Po prostu są to portrety muzyków. Nieprzypadkowych, bo to są muzycy, których muzyki słucham od lat, którzy mnie inspirują do różnego typu działania. To są muzycy, na muzyce których się wychowałem. A przygotowane te portrety są pod kątem tegorocznego chorzowskiego Vinyl Festivalu. One nie powstawały tylko i wyłącznie z myślą o tym festiwalu, bo to są prace z przełomu 2-3 lat ostatnich, ale tym razem udało się je wyeksponować akurat przy okazji tego festiwalu. Tu są różni muzycy, klasyczni bluesmeni, typu Muddy Waters, Buddy Guy, Johnny Lee Hooker. Są polscy muzycy, przedstawiciele śląskiego bluesa, których wyjątkowo cenię. Jest Nick Cave i Ian Anderson, którzy są dla mnie zawsze dużą inspiracją. Jest kilka portretów woodstockowych artystów. Także jest to taka mieszanka stylistyczna, ale to są ci artyści, na których ja się wychowałem.
Artystę spytaliśmy także o rolę płyty winylowej w jego życiu.
Ja jestem z winylem związany już prawie 40 lat. Ciągle mam te płyty i ciągle ich słucham. I ostatnio niestety również kupuję, niestety, no bo uszczuplają moją kieszeń.
Wystawa obrazów Adama Lempy poprzedzała promocję książki Analogowe serce muzyki, wydanej z okazji Vinyl Festivalu 2019, a także sympozjum z udziałem profesora Tadeusza Sławka, doktora Jacka Kurka, Bogdana Mizerskiego i Marcina Sitki poświęconego Woodstockowi 1969.